Cześć, tu Maksym i kanał Maksymalnie. W dzisiejszym wyzwaniu postanowiłem podjąć się odpowiedzi na nominację do Brzydkiej Szesnastki od Ifym Szefa. Napierdzielamy. A jak? W dobrej sprawie. Cześć wszystkim, tu Maksym i kanał Maksymalnie. Oczywiście przyjmuję to wyzwanie i nominację od Ifym Szefa. Dzięki bardzo. Pomagajmy razem. MADAS, dzięki za beat. Jazda z tym, e. Siema, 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 witam, witam, nominacja to nagrywam. Co sobotę puszczam filmy, czasem piszę se szesnastki. Wchodzę tu bez spiny, w końcu jestem maksymalny. Nie mam swojej ekipy, za to noszę po trzy paski. Połączymy siły i zbierzemy trochę kaski. Radę damy zawsze, bo zobacz, jak to poszło. Rap na piedestale, daj pieniążka, nie bądź gonzo. Wali mnie to mordo, bo bawię się wspaniale. Mocno zdystansowałem do tych myślących inaczej. Możesz mówić o mnie co chcesz, to zawołam epika. I zjecie razem z krzesłem, bo film z tego nagrywam. Szef, szef nominował mnie, a ja lubię wyzwania, przecież dobrze o tym wiesz i nawet nie wiesz, że ja kocham nawijać i nie makaron, bo zrobiłbym salto, ale nie umiem, więc robię nalot. Teraz w słusznej sprawie wywołany do tablicy, matko, ale się sapałem, o, lecz było warto. Ja, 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 a, a. Link w opisie masz do zbiórki, krzyczymy to razem chórem. Za to, że mi Robert mówił, nominuję, abstrahuję. Teraz pora dla tej trójki, zakopani razem w trumnie. Pewnie wiecie, że do bójki ziomów z Wibros nominuję. Z przedostatnim będzie z górki, chyba że wcześniej coś skubnie. Epic cheat meal, napnij bułki, pisz szesnastkę tak jak umiesz. I ostatni do tej zbiórki, hej ekipo, czekam dumnie. Oznacz Friza, niech na skórki dają nagrać im ten numer. Bang! Ha! A, i nominuję siebie, czyli Ziółkowskiego na kanale Ziółkowski, tam druga moja szesnastka. Tymczasem link w opisie, pomagajcie, prześlijcie chociażby złotóweczkę. Tyle ile możecie. Pomagajmy razem, a będzie dobrze. Trzymajcie się w tym trudnym czasie. Piona, pa! Do zobaczenia w następnym wyzwaniu. Bang!